Witam Was 7 maja 2020 roku. Jestem w takim pięknym oto miejscu. Super klimatyczne jeziorko, Grodno, koło Chełmży. Nigdy tu jeszcze nie byłem z magnesem. To jest to jeziorko, które polecili mi panowie ze Straży Rybackiej Państwowej. No i za ich namową przyjechałem tutaj, bo wiem, że tutaj dużo ludzi łowi. A więc co? Działamy i targamy dzisiaj wędkarskie gadżety. Do zabawy. Pierwszy rzut i już wychodzi taki klips od sygnalizatora brań. Trzeci rzut i zobaczcie, zwłoki haczyka i pierwszy dziś koszyczek zanętowy. Już widzę tu z daleka, że ciągam puszkę po przynęcie jakiejś. Spójrzcie. Opa. Brzydka puszka. Zaczyna się zabawa. Tuż przy samym brzegu wychodzi kawał takiej blachy, a jestem już na piątej miejscówce. Nie jest zbyt ciekawie dzisiaj. I tam, gdzie leżała ta blacha, tu przy brzegu wyciągam taką gumeczkę wraz ze stalką. Żebyście nie myśleli, że jest tak kolorowo, to rzucam już prawie godzinę. Mam dopiero dwa fanty, gumkę i koszyk. A tym razem wychodzi kolejna puszka, śmieciuch. Nieszczęście tego jeziora polega na tym, że jest tutaj pełno wędkarzy, co kawałek. Dlatego wróciłem na pierwszą miejscówkę. Trochę się nałaziłem, wam powiem, parę tysięcy kroków dzisiaj zrobię. I na razie jest mega bieda. Ale co tam, miejmy nadzieję, że nie będzie ich tu za dużo, tych wędkarzy. Jak co, to najwyżej zmienię miejsce, pojadę kilkaset metrów dalej. Tymczasem działamy dalej. Wlazłem sobie na te drzewa dwa zwalone i porzucam między nimi, może coś wylezie. Na razie trochę drobnego złomu. A wiatr wszystko się ładnie wzmaga. No i w końcu po dłuższym czasie wyłazi jakaś tam blacha. Będzie do odczyszczenia i odzyskania. Już widzę, że wholuję kolejnego twisterka. Patrzcie. Haczyk trzeba wymienić, bo jest złamany i będzie służył. Nie wiem, czy to widzicie, spójrzcie, jakiego mamy fajnego gościa. Bocian. Oj, szkoda, że uciekł. Spłoszył się chłopak.
Czuję nieznaczny opór do kilograma. Zdaje się, że coś targam. A czy mi się tylko zdaje, czy to prawda? Za chwilę się przekonamy wszyscy wspólnie. Coś widzę. Oczywiście, że coś idzie. Patrzcie. Ale jazda. Cóż to jest? Takie buty. Taka jakaś skrzynka z dwoma otworami. Tam jakieś sprężyny widzę. Nie wiem. Ogarniacie ten temat? Do czego to mogło służyć? Zdaje się, że to będzie coś elektrycznego. Ale głowy nie daje. Żadnych oznaczeń, żadnych informacji. Tym razem przytulamy sygnalizator brań. Taki dwudzwoneczkowy. Pada drugi dzisiaj koszyczek zanętowy, taki nowiutki, spójrzcie. 50. Fajna sprawa. Kochani, co zauważyłem ostatnio, przelewa się fala hejtu po różnych kanałach, moim również. Wiecie, ja mam na to, już nie powiem co, tylko trochę szkoda mi tych ludzi, muszą być bardzo sfrustrowani. Ja jakoś nie odczuwam potrzeby, żeby kogoś zmieszać z błotem, nawyzywać publicznie, ale są tacy, którzy mają taką potrzebę. Ja wyżywam się w inny sposób. Jak mam frustrację, to biorę magnes i lecę z nim do wody, albo wykrywacz metali, albo sobie po prostu ćwiczę, robię pompki, nie pompki, takie rzeczy. Co proponuję tym wszystkim hejterom, tym kozakom i napinaczom internetowym, bo to jest po prostu żałosne, zabawne, no i smutne tak naprawdę. Ale spoko, dawajcie, dawajcie, dawajcie łapki w dół, ci <clears throat> hejterzy tak zwani. Bardzo mi to pomaga w zasięgach filmów. Jak widzicie, są coraz lepsze zasięgi. A tymczasem drugi koszyczek, również chyba 50 z tego co widzę. Nie wiem, wiecie, ja to ślepy jestem. Tak, 50. Nowiutki, taki sam typ jak tamten. Tylko urwane tu uszko ma, ale może da się go uratować. A jeszcze się odniosę krótko do tych clickbaitowych moich miniaturek. <laughs> Nie napinajcie się tak co niektórzy, bo to jest po prostu śmiech, zabawa, a wiecie, każdy orze jak może. Poza tym, co do kasetki, kasetka była pełna. Oczywiście, że była pełna, mułu i to dlatego tam są trzy kropki. Ale spoko. Rozumiem tych ludzi, odpisuję im kulturalnie, bo wiem, co czują. Liczyli na kasetkę pełną pieniędzy, ale widzicie, inaczej ten sam film obejrzałoby 5000 osób, a tak obejrzało 145 tysięcy. Oczywiście nie będę nadużywał tych clickbaitowych miniaturek, ale od czasu do czasu myślę, że nic się nie stanie. Tymczasem rzut na pusto. Dłuższy czas rzucam na tej samej miejscówce i wyłazi trzeci koszyczek zanętowy. Taki okrąglaśny. Kolejny raz zmieniłem miejscówkę, ale jest tutaj coraz więcej wędkarzy, a nie chcę tu przeszkadzać za bardzo, więc chyba po prostu pojadę gdzieś dalej.
No i fajnie. Podjechałem od innej strony nad to jezioro. Tutaj też już niestety dwóch wędkarzy spotkałem po drodze, ale spróbuję trochę tutaj porzucać. Spójrzmy, co nam tu wyjdzie. Jak widać na załączonym obrazku, zmiana miejscówki to dobra decyzja. Wychodzi taka piękna obrotówka razem ze stalką w pięknym stanie. Haczyk pewnie tylko będzie do czyszczenia albo wymiany. Coś takiego i jeden, dwa haczyki. Jeden duży, drugi mały. No czegoś takiego jak żyję nie widziałem. Spójrzcie na to bydle. Co to jest haczyk na suma? To jest po prostu wielkie. Ale jazda. W dobrym stanie. Z tamtej strony jeziora musiałem odpuścić co najmniej 7 stanowisk, bo po prostu zjeżdża się coraz więcej wędkarzy. Ale tutaj jest dosyć mało ludzi. Jest tylko 3 wędkarzy gdzieś tam dalej. Więc miejmy nadzieję, że tutaj coś tam wylezie. I już ja tu ględzę i wyłazi kolejna gumka, tyle że taka strasznie obgryziona i zmurszała. Ale jest. Cóż tu na mnie spogląda? Taka zdechły koszyk zanętowy i wielka blacha. Będzie do odratowania. Płaski jak naleśnik, kolejny koszyk zanętowy. Były dwa haczyki, teraz są dwie sprężynki, jedna mała, druga duża. Kolejna dzisiaj blacha i kolejny dzisiaj haczyk. No takiego fantu to się nie spodziewałem, taka miniaturowa kosa. Kojarzycie, o co tu chodziło? Jest tak małe. No wygląda wybitnie jak kosa. Patrzcie, jest nawet tutaj jeszcze rysunek i kod kreskowy.
Lux coś tam. 30 cm. Do czego służyła taka miniaturowa kosa? Podpowiedzcie w komentarzach. Co było, to było. Co może być, jest. A będzie to, co będzie. Ja podziałałem jakieś 3 godziny. Dla mnie dzisiaj wystarczy. Teraz ciągam ostatni dzisiejszego dnia zarzut. Spójrzmy razem, czy cokolwiek ten rzut przyniesie. I jeśli nie zrobię podsumowania, to widzimy się przy kolejnych odcinkach. Rzut nie przyniósł nic, no oprócz takiego tam haczyka. A ja się z wami żegnam i do następnego. Cześć!